Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Inga Nowak-Dusza, psychoterapeutka ericksonowska.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Dzisiaj porozmawiamy o problemie, który jest bardzo poważny, bo samobójstwo lub myśli samobójcze to rzeczywiście jest ogromny problem zachowań, bo jest to trudne i skomplikowane, dlatego że czynniki, które wywołują kryzys psychiczny, potencjalnie mogący doprowadzić do próby samobójczej, te czynniki są niezwykle złożone. Czy pani mogłaby nam opisać, co się na to składa?
Zacznijmy może od końca, że właściwie takim głównym czynnikiem, który jest ostatecznym mechanizmem spustowym, y, mogącym doprowadzić do takiego załamania i kryzysu, że osoba y, no, rozważa podjęcie samobójstwa lub rzeczywiście podejmuje próbę samobójczą, takim czynnikiem jest brak relacji i brak poczucia wsparcia. Nie chodzi o to, czy rzeczywiście są wokół nas ludzie, tylko czy my doświadczamy tych ludzi jako nam pomocnych, przychylnych, rozumiejących nas, takich, z którymi mamy więź i po prostu dobrą dla siebie relację. Badania pokazały, że to jest główny czynnik spustowy, jeśli osoba od, w kryzysie psychologicznym oceni w tym zakresie swoje relacje jako niesatysfakcjonujące, to jest to główny czynnik, który przestaje taką osobę powstrzymywać przed odebraniem sobie życia. Natomiast oczywiście wśród wielu innych czynników można wymieniać takie, które są czynnikami zewnętrznymi, czyli że pod wpływem jakichś bardzo trudnych wydarzeń czy długotrwałego stresu chronicznego dochodzi do przeciążenia systemu i takiego zdolności znoszenia różnych rzeczy, że właściwie takim pomysłem jest nie chcę tak żyć. I w większości można powiedzieć, że ten pomysł nie chcę żyć to nie jest pomysł nie chcę żyć, tylko to jest pomysł nie chcę tak żyć, tak dłużej nie chcę żyć. Natomiast no oczywiście potrafią tutaj gra, odgrywać rolę warunki rzeczywiście fizyczne, zewnętrzne, no ale też sposób przeżywania świata, i jakiś rodzaj wcześniejszych innych trudnych doświadczeń mogą poprzedzać takie kryzysy.
Chciałabym poznać najczęstsze motywy samobójstwa, bo na to składają się kryzysy i zaburzenia psychiczne, czyli na przykład zawody uczuciowe, konflikty w rodzinie, bardzo często przemoc.
To podzielmy to trochę no, tak, na takie dwie grube kategorie. Po pierwsze, wśród zaburzeń psychicznych, którym mogą towarzyszyć myśli czy czyny samobójcze, to są depresje lub innego rodzaju choroby psychiczne, ale stosunkowo rzadko, no, wymienia się tutaj schizofrenię, jakby chorobę dwubiegunową, chociaż stosunkowo rzadko, ponieważ są to choroby często psychiatrycznie leczone, farmakologicznie, więc często monitorowany jest pacjent i no, jest duża szansa, że nie, nie może dojść do takiego, do takiej próby. Natomiast wśród osób, które nie mają zdiagnozowanych zaburzeń psychicznych, tylko po prostu są to osoby zdrowe, ale przechodzące przez kryzysy, no to wśród takich kryzysów rzeczywiście no, załamanie relacji, czy to miłosnej w parze, czy to w małżeństwie, czy to jakiś rodzaj zawodu życiem i światem odgrywa tutaj całkiem sporą rolę. Zdarza się jeszcze, że ta wśród osób, które podejmują próby samobójcze, można zidentyfikować osoby chore somatycznie, tak? Czyli że jest diagnozowana u nich jakaś choroba i one po prostu rezygnują z życia wcześniej, trochę jakby zgodnie z tą chorobą czy z przewidywaniami.
Czy to są osoby starsze?
Szczerze powiedziawszy, myślę sobie, że wśród osób starszych jest bardzo niezbadana sytuacja i ja osobiście nie znam takich badań. Jedyne ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć tak, że wydaje mi się, że wśród osób starszych istnieje pewien paradoks, iż na przykład w dużych miastach, gdzie dostęp do psychoterapii, farmakoterapii jest większy i być może jest bardziej jakby znormalizowane podejście, tak, do leczenia psycholo- psychiatrycznego czy psychologicznego, to pomimo wszystko w takich miastach wydaje mi się, że samotność starszych osób jest większa, jest większy kryzys relacji osób jakby z tej grupy wiekowej i one przeżywają swoje cierpienie w dużej samotności. No a ponieważ ta samotność wpływa na pewno na jakiś, na, na potencjał jakby życia czy witalność, więc to się przekłada moim zdaniem na więcej chorób somatycznych. I, i myślę, że na jakimś poziomie część psychoterapeutów mogłaby powiedzieć, że obserwowanie pogarszenia, pogarszającego się zdrowia i takiego stopniowego osuwania się jakby w starość, czy, czy w, no właśnie w pogorszające się warunki fizyczne można czasami widzieć jako pewien proces no jakby odchodzenia. Natomiast wydaje mi się, że wśród osób starszych, które są z mniejszych miejscowości, gdzie te enklawy społeczne i grupy odniesienia są takie bardziej widoczne i te więzi są takie, powiedziałabym, mniej rozmyte. Paradoksalnie wydaje mi się, że w tych miejscach starsze osoby no, mają się lepiej, co nie znaczy, że mają, że mogą się mieć super. Ale no, co do starszych osób, wydaje mi się, że jest to spore jeszcze tabu i niewiele osób w tym wieku zgłasza się i mówi o tym.
Wiemy już, że mężczyźni giną z powodu samobójstwa sześć razy częściej niż kobiety. Dlaczego?
Myślę sobie, że jeśli są takie badania, które wykazują taką częstotliwość, to pewnie należałoby sprawdzić, jakie czynniki by, były badane, ale wśród takich obserwacji, które ja mogę z własnego doświadczenia poczynić, patrząc na to, w jaki sposób podchodzą do radzenia sobie kobiety lub mężczyźni, to różnicę widzę taką, że kobiety częściej poszukują mimo wszystko jakichś punktów odniesienia wśród ludzi. Mężczyźni podejmują więcej wysiłku samodzielnego poradzenia sobie, w takim rozumieniu, że przeżywają swoje trudności jako jakiś brak kompetencji, brak męskości, czy jakiś rodzaj porażki, ponieważ
I, i, robią to i robią to może w samotności.
tak, właśnie chciałam powiedzieć, że właśnie rzadziej się jakby do tego przyznają, gdyż no być może taki aspekt rywalizacyjny wchodzi w grę.
Natomiast kobiety no, częściej dzielą się nawet na poziomie po prostu wyrażania, że jest im trudno, że coś przeżywają trudnego i często to pozwala na jakiś rodzaj wentylacji emocji, czy jakiegoś odnalezienia cienia zrozumienia, czy nawiązania więzi i być może jest to jakiś czynnik, który sprawia, że w tych najtrudniejszych momentach znajdują jakąś kotwicę do zatrzymania się.
Czy to może też wynika z tego, że ta płeć, ci mężczyźni to jest ta płeć silna, czyli nie mogą się przyznać do porażki, do tego, że są osamotnieni, nie chcą się leczyć, nie przychodzą do psychologa, do psychiatry, do psychoterapeuty i to jest właśnie może ten powód.
Hmm. No, szczerze powiedziawszy, gdybym spojrzała na przekrój płciowy swoich pacjentów w gabinecie, to nie stwierdziłabym takiej różnicy, że mam więcej kobiet, a mniej mężczyzn. I myślę sobie, że to jest dość ograniczające spojrzenie w ogóle poprzez pryzmat płci na pomoc psychologiczną. Bo oczywiście na pewno jakieś różnice płciowe pewnie są widoczne, ale myślę, że dla terapeutów i dla osób pomagających nie, nie jest to jakimś głównym aspektem, który by czynił jakiś punkt odniesienia do, do, do pracy terapeutycznej. Raczej po prostu leczymy czy pomagamy człowiekowi, a nie płci.
To zapewne tylko do niedawna jeszcze mężczyźni mieli opory, żeby trafić do psychologa, do psychiatry.
No w moim doświadczeniu to już było bardzo dawno, <laughs> ale może dlatego, że jestem terapeutą, który pracuje w dużym mieście. Być może jest bardziej taki, moje patrzenie jest takie, że zadaniowość, to, to w czym się różnią mężczyźni od kobiet, to takie podejście bardziej zadaniowe, a w sferze emocji, w sferze przeżywania czy refleksji bardzo trudno się ustawić zero-jedynkowo. Po prostu coś się przeżywa i do tego można mieć wielowątkowy albo ambiwalentny stosunek. Być może to jest jakiś aspekt, który tutaj wyjaśniałby coś.
Wiem, że najczęściej dochodzi do próby samobójczej w domu, w lesie, na drodze. A jakie są metody samobójstw?
Myślę sobie, że bardzo zróżnicowane. Głównie to jest pytanie, jaką, do czego dostępność miałby klient i jaki rodzaj fantazji stoi za tym wyobrażeniem samobójstwa czy, czy przeżywaniem swojego odejścia. I no, można wymienić takie akty, które są mniej dramatyczne i bardziej dramatyczne, jakkolwiek to źle brzmi, jak mówię tutaj o mniejszym czy większym dramacie, to, to nie jest dobre sformułowanie, ale są takie próby, które są no jakby w przejawie swoim bardziej agresywne i mniej agresywne. No wśród tych mniej agresywnych to są, to jest zażycie leków, tak, czy podcięcie żył, a wśród bardziej agresywnych no to są jakieś, nie wiem, podjęcia rozbicia się samochodem, czy po prostu rzucenie się, nie wiem, z mostu, czy, czy wpadnięcie, wpadnięcie, czy rzucenie się pod jakiś pojazd. Ale myślę sobie, że dla naszych słuchaczy może być dość trudny wątek no, wyrażania tego.
No to tutaj to prawda. Jeszcze tylko może tutaj dodam, bo jeżeli chodzi o te metody takie, to co pani powiedziała, że wykorzystanie do tego drogi samochodu, to też jest takie samobójstwo rozszerzone, prawda?
Myślę, że ta osoba tak na to nie patrzy, natomiast myślę, że tym, co stoi u podłoża, to jest taki rodzaj, że albo są próby, które wyglądają na przemyślane i wynikają z pewnego planu i tendencji samobójczych, bo umówmy się, że same myśli samobójcze nie są, no jakby oczywiście są sygnałem, że coś się dzieje trudnego i że taka osoba dobrze jakby mogła skorzystać z pomocy fachowej. Natomiast no, od, od myśli do aktu i do czynu jest jeszcze kawałek. Natomiast są osoby, których akt jakby wynika z impulsu, tak? Czyli wcale nie planowały, ale impuls, że tak powiem, sprawił, że to zrobiły i, tak, i właśnie wśród tych czynów najczęściej są takie akty dotyczące, nie wiem, no właśnie, kiedy osoba się zabija, jadąc samochodem, wjeżdżając w coś lub rzucając się.
Czyli to może być taka kropla, która zaważy o tym, bo jest pełno tych kropli, no i ta jedna kropla, która ma taką wagę.
Można tak powiedzieć, chociaż w mechanizmie takim psychologicznym, fachowym jest to trochę bardziej skomplikowane. Jest to taki rodzaj, że albo ktoś po prostu bardzo y, nagle nie może czegoś znieść i jest to taki odruch ulżenia sobie, jakkolwiek to brzmi, ale są też osoby, które rozkładają, jakby planują y, i są w stanie znieść jakby więcej dyskomfortu w dłuższym przeciągu czasu. No niemniej jednak każdy Ka- każdy akt samobójczy jest poprzedzony dużą ambiwalencją, tak? Czyli jakby takim wahaniem się i rozważaniem i dużą niespójnością i no, my fachowcy bardzo wyraźnie jesteśmy w stanie w rozmowach z takimi osobami lub nawet w takiej ocenie posuicydalnej, jeśli nasz, udało się osobę odratować i ona zechce o tym rozmawiać, to często referują te osoby, że były w takim po prostu poczuciu dualizmu, no i rzeczywiście w którąś stronę to się przelało.
Dobrze, to jak zwrócić uwagę na osobę, która no, myśli o tym, żeby popełnić właśnie to samobójstwo?
Mhm, mhm. No można by powiedzieć, że dopóki takiej osoby nie zapytamy, czy myślała kiedykolwiek o odebraniu sobie życia albo o nieistnieniu, dopóki nie zapytamy wprost takimi lub około takimi słowami, to rzeczywiście nie mamy szansy się dowiedzieć wprost.
Czy, czyli nikt nam, nikt nam tego nie powie?
A bardzo wielu ludzi,
Nie powie nam taka osoba? Nie da sygnału jakiegoś?
no właśnie wprost, wprost, wprost nam bardzo rzadko mówią te osoby, natomiast rzeczywiście dają w bardzo różny sposób sygnały, tak? To jest zwiększona apatia, wycofywanie się z większości aktywności życiowych, to jest wiele takich mechanizmów uniko-, unikania, konfrontowania się z no, podstawowymi życiowymi, nie wiem, aktywnościami, wycofywanie się z relacji, z aktywności, ale też często te osoby przemycają w swoich wypowiedziach takie zdania o jakiegoś rodzaju poczuciu pustki, bezsensu, braku nadziei. I tego rodzaju wyrażenia my często próbujemy bagatelizować, mówiąc, no co ty przesadzasz, daj spokój, wszystko będzie dobrze. No a gdyby się na chwilę nad tym zatrzymać, zapytać, co masz na myśli, yy, albo to, że musi ci być z czymś trudno, że tak mówisz, yy, to być może mielibyśmy szansę na dowiedzenie się czegoś więcej. No lub przyniosłoby to zaciekawienie z naszej strony, jakąś ulgę, no i dało nadzieję, że no ktoś jest zainteresowany mną, moim życiem, tym, co się ze mną dzieje, a zatem mogłoby być czynnikiem prewencyjnym.
A czy można powiedzieć, że są skłonności samobójcze nabyte czy wrodzone?
Ja bym tak nie powiedziała. Być, być może byliby ryzykanci, <laughs> którzy by tak powiedzieli. Natomiast ja osobiście nie, nie znam osoby, tym bardziej, że nie wiem, jak mielibyśmy to diagnozować, Natomiast z pewnością jest tak, że osoby, które doświadczyły trudnego życia, wielu trudnych czy traumatycznych, czy, czy, czy no, ocenianych jako bez sukcesu jakieś swoje przedsięwzięcia, no mają duże poczucie no, braku skuteczności, <clears throat> w związku z czym jakoś pewnie są bardziej predysponowane do przeżywania smutku i wycofywania się i, i doświadczenia braku nadziei. Natomiast to, co jest zbadane, to to, że jeśli ktoś podjął próbę raz, to niestety łatwiej jest mu podejmować kolejne.
I co możemy zrobić wtedy? Czy możemy coś zrobić, żeby uratować taką osobę?
To jest bardzo trudny obszar, bo przyznam, że jeśli nie uznamy odpowiedzialności za życie, no, która jakby jest złożona w naszych dłoniach, tak, że każdy po prostu ma w swoich dłoniach odpowiedzialność za swoje życie, to nie będziemy w stanie w, w poczuciu poszanowania godności rozmawiać z taką osobą. Pomysł, że my moglibyśmy kogoś uratować, jest pewnym przes-, przesadnym sformułowaniem. Myślę, że możemy dać odczuć tej osobie, że jest ważna, znacząca, interesująca i e, że jej życie no, jest dla kogoś znaczące i wtedy ta osoba może sama zdecydować o tym, e, no, żeby zejść z takiego kursu. Ale przesadnym by było, że to my kogoś ratujemy. Myślę, że to jest nieadekwatne rozłożenie odpowiedzialności. Miałam i mam pacjentów, którzy często formułują tak myśl, że myśl o tym, że mogliby odebrać sobie życie, przyno-, daje im bardzo dużo poczucia sprawczości, bo jest to coś, na co na pewno mają wpływ. I dzięki temu, dzięki obcowaniu z tą myślą potrafią żyć i dać sobie szansę. To jest bardzo paradoksalne. Dlatego myśl o tym, że ktoś miałby mnie uratować, może się właściwie przyczyniać do pogłębienia jakiejś depresyjności na przykład, bo może konfrontować tego człowieka, że no nie jest w stanie sam zaradzić sobie w życiu i to ktoś musiałby go uratować, a nie sam on siebie. Więc to rzeczywiście terapeuci mają taką pracę do wykonania, jak aktywować poczucie sprawczości w tej osobie. No i paradoks polega na tym, że często sprawczością jest to, że mogę rozważać to, czy żyć, czy nie. I jeśli się wyjdzie z tego punktu w pracy terapeutycznej, czy takiej rozmowie nawet przyjacielskiej, to to bardzo często przynosi dobre początkowe efekty.
A mam jeszcze takie pytanie, bo jeżeli martwimy się o kogoś, kto jest w kryzysie psychicznym, to czy warto zapytać wprost o myśli samobójcze, czy ta osoba ma takie?
Mhm. Mhm. Tak. Jak najbardziej. To jest, jeśli mamy takie podejrzenie, jeśli pojawił nam się cień takiego pomysłu, to bardzo często warto o to zapytać, a właściwie nie warto nie pytać o to, dlatego że jeśli, y, ludzie, y, mm, są w kryzysie psychicznym, to oczekują, że ktoś, mm, trafi, y, w to, co się z nimi dzieje, tak? Pytaniem, że się, że domyśli się, że to jakoś odzwierciedli i że empatycznie się w to czu-, wczuje. I to jest często kotwica, dzięki której potrafią żyć dalej albo spojrzeć na swoje życie z innej perspektywy. Więc jeśli mamy podejrzenie, że ktoś może obcować z takimi myślami lub rozważać zabicie się, to naprawdę warto o to zapytać, chociaż zdaję sobie z tego sprawę, że dla większości, y, ludzi jest to jedno z najtrudniejszych pytań, ponieważ ludzie często nie są gotowi na usłyszenie odpowiedzi. Więc, y, rozumiem, że to, to jest duży trud, y, ale warty wykonania.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada była Inga Nowak-Dusza, psychoterapeutka ericksonowska.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Forum Radia Rock Parada.